Rozdział dziesiąty. Pavoncello. W tym samym okresie, gdy Alina wyżywała się jako aktorka, reżyser i dramaturg, ja znalazłam sobie drugą przyjaciółkę, nie tę od serca, bo pokrewną mi duszą, jakby powiedziała Ania z Zielonego Wzgórza, została na całe życie Renia, ale taką od zamiłowań. Siedziałam wtedy w jednej ławce z Aliną. Zawsze się mówi, że najważniejszą sprawą w życiu jest dobra organizacja. Dobra organizacja to połowa roboty, słyszałyśmy bardzo często. No więc zorganizowałyśmy sobie z Aliną odrabianie lekcji tak świetnie, że ona odrabiała jedne przedmioty, ja drugie. I rzeczywiście, jak slogan obiecywał, praca zmniejszyła nam się o połowę. Ale w szkole jak to w szkole, zawsze się kiedyś wpadnie. Po jakiejś więc klasówce, którą napisałyśmy za bardzo jednakowo, była wielka awantura i wszystko skończyło się tak zwanym w żargonie uczniowskim flancowaniem, czyli przesadzaniem. Alina, która jak zawsze miała szczęście, dostała na moje miejsce pyszną koleżankę Zulę, która pasowała do niej jak kompanionowie do Kmicica, a ja wpadłam szpetnie, bo przeflancowano mnie do Anki. Anka była jedną z najlepszych uczennic w klasie, ale koleżanki jej nie lubiły. Ambitna, zamknięta w sobie, żyła życiem bardzo samotnym w naszej dość zżytej gromadzie. Dopiero gdy przy niej usiadłam, zorientowałam się, że właściwie nic o niej nie wiemy. Przyszła do naszej szkoły dopiero w tym roku i z nikim się nie przyjaźniła. Nie wiedziałyśmy więc, jakie są jej zamiłowania, w jakim aktorze filmowym się kocha, ani w ogóle nic. Była dla mnie białą, niezapisaną kartą. Złościłam się, że to wszystko tak się ułożyło, ale jak już nie pierwszy raz w życiu musiałam ulec siłom wyższym. Próbowałam wobec tego rozgadać się z Anką, ażeby jakoś uczynić znośniejszym to pożycie w jednej ławce, ale ona nie okazała mi wcale ciepła i była jak drewno. Wobec tego doszłam do przekonania, że jest po prostu zwyczajnie nudna i kuje tylko lekcje na stopień. Przestałam na nią zwracać uwagę. Tak minęło parę tygodni. Któregoś dnia podczas ogromnie nieinteresującej lekcji, po prostu ażeby nie zasnąć, zaczęłam kaligrafować ozdobnymi literami w brulionie zdanie, które pewnie dlatego, że mi się podobało, utkwiło mi w głowie. Pavoncello, zastanawiając się nad życiem poważnie i głęboko, pędził je płytko i lekkomyślnie. Anka spojrzała przez ramię i aż ją podrzuciło na ławce. Czytałaś? Zaszeptała.
No pewno, odpowiedziałam. A co jeszcze znasz Żeromskiego prócz tej noweli? Zapytała. Wszystko, odszepnęłam. A Nienaski podoba ci się? Och tak, a Przełęcki? A Rafał? A Krzysztof? Zagadałyśmy się tak o powieściach Żeromskiego i jego bohaterach, że najpierw zapisano nas do dziennika za rozmawianie w klasie podczas lekcji, ale że nie mogłyśmy zahamować lawiny naszego entuzjazmu podniecanego nawzajem, wyrzucono nas wreszcie za drzwi, ku naszej radości. Na korytarzu usadowiłyśmy się na oknie, gadając jedna przez drugą. I wtedy dopiero odkryłam wszystkie uroki Anki, które wydały mi się tym wartościowsze, że tak niespodziewane. Po szkole nie wróciłam jak zwykle z Aliną do domu. Nie miałam czasu na takie drobiazgi jak dom i obiad. Anka też musiała sobie powetować te parę miesięcy, które przesiedziała w naszej klasie, nie odzywając się do nikogo. Stwierdziłam, że Anka także goreje świętym ogniem umiłowania literatury. Opowiedziałam jej wszystko o Wierzyńskim i o katastrofie z moim referatem i zorientowałam się, że gdyby Anka w zeszłym roku była w naszej klasie, zupełnie inaczej wyglądałaby dyskusja. Anka czytała Wierzyńskiego, czytała Tuwima, znała Boya, prenumerowała wiadomości literackie i miała poglądy podobne do moich. Poza tym Anka znała język francuski od dzieciństwa, nie tak jak my, tylko ze szkoły i czytała w oryginale, a nie w tłumaczeniach. Otwierała przede mną nowe horyzonty. Baudelaira, Verlaina znałam tylko z nazwisk, Rimbauda też. Wstydziłam się, a zaimponowała mi i olśniła, zwierzając się, że uczy się teraz angielskiego poza szkołą, ażeby czytać i angielską literaturę w oryginale. Gadając o tych stosach książek, które już przeczytałyśmy i o tych piramidach książek, które musimy jak najprędzej przeczytać, wędrowałyśmy przed siebie i wędrowały najpierw alejami jerozolimskimi, potem przez most Poniatowskiego i nie wiadomo kiedy znalazłyśmy się w parku Skaryszewskim. Wiosna już była w całym rozkwicie i pewnie było tam bardzo pięknie, ale nie widziałyśmy tego, zapatrzone w całe skorowidze sławnych nazwisk i tytułów. Wałęsając się po parku, zagadane właśnie o Rabindranacie z Kohr, który w tym okresie akurat wypłynął na rynek wydawniczy, zawędrowałyśmy pod rzeźbę Jackowskiego Tancerka. Tam opadły z nas wszystkie mądrości, o których chyba od trzech już godzin gadałyśmy, a wyszły znów śmieszne i czasem dziecinne pensjonarki. Przypomniało nam się, że Ernesto Pavoncello ujrzał po raz pierwszy swą ukochaną pod rzeźbą. To, że i my znalazłyśmy się też przy rzeźbie, tak zupełnie przypadkiem, urosło do roli jakiegoś wyjątkowego przeznaczenia i wprawiło nas w nastrój bardzo uroczysty.
Analogia spotkania Pavoncella i spotkania się naszego i naszych zainteresowań tak nas wzruszyła, że ustawiłyśmy się pod tancerką i jak Ania z Dianą wydeklamowałyśmy przysięgę wiecznej przyjaźni w literaturze. Wiele cudownych chwil przeżyłam później w towarzystwie Anki. Był okres, że rzuciłyśmy się na Słowackiego, przestudiowałyśmy Króla Ducha i Genezis z Ducha, wszystko do najdrobniejszych szczegółów. Wtedy zrozumiałyśmy, nie wiem teraz jakim sposobem. Potem oczarował nas ksiądz Marek i diabli wiedzą, po co uczyłyśmy się go całego na pamięć. Lecz przy tak wzniosłych zamiłowaniach stale i zawsze witając się i żegnając, mówiłyśmy do siebie porozumiewawczo: Pavoncello.